Been feeling trapped down on the floor. I don't know what for. Feels like I'm gonna lose. Silence takes a hold. I can't let it go. Chin up, no one knows.
Calpe to przytulna miejscowość wypoczynkowa z bogatą dziewiczą przyrodą i ciepłym klimatem, położona na wybrzeżu Morza Śródziemnego w prowincji Alicante we Wspólnocie Autonomicznej Walencji. Miejscowi z dumą nazywają Calpe symbolem Costa Blanca. A dlaczego? Dowiedzmy się już teraz.
We go all the way when you're feeling down. Push the pain away.
Lokalizacja. Miasto Calpe położone jest w wyjątkowej lokalizacji między morzem a górami, w otoczeniu lasów, na powierzchni prawie dwudziestu czterech metrów kwadratowych. Głównym symbolem miasta jest wysoka skała Peñón de Ifach o wysokości trzystu trzydziestu metrów, która wystaje w morze na prawie kilometr i dzieli wybrzeże na dwie urocze zatoki, La Fossa i Arenal Bol. Klif jest nie tylko wizytówką Calpe, ale także jednym z najbardziej znanych zabytków na całym wybrzeżu Costa Blanca.
Left me in the cold.
Na zboczach tego klifu znajduje się Narodowy Rezerwat Przyrody o powierzchni około pięćdziesięciu tysięcy metrów kwadratowych. Kwitnie tu ponad trzysta gatunków rzadkich roślin i żyje około osiemdziesięciu gatunków ptaków. Sam Ernest Hemingway uważał to miejsce za najpiękniejsze w Hiszpanii. Słońce świeci nad miastem przez trzysta dwadzieścia dni w roku, a średnia roczna temperatura wynosi plus sto dziewiętnaście stopni Celsjusza.
We go all the way when you're feeling down. Push the pain away.
Kolejną naturalną atrakcją miasta jest słone jezioro Las Salinas. Wydobycia soli zaprzestano tu w ubiegłym wieku, ale jezioro to przyczynia się do tworzenia specjalnego mikroklimatu. Jest domem dla wielu rzadkich ptaków, w tym pięknych flamingów. W odległości godziny jazdy od Calpe znajdują się słynne wodospady Algar, Les Fonts del Algar, o wysokości ponad czterdziestu metrów. Woda w źródłach jest tak czysta, że można w niej nawet pływać. Jej temperatura nie przekracza jednak plus siedemnaście stopni Celsjusza. Niesamowita liczba zielonych parków z długimi chodnikami, wiele obszarów chronionych z unikalnymi roślinami, drzewami i miejscami do grillowania sprawiają, że Calpe jest naprawdę wyjątkowym miastem. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku Światowa Organizacja Zdrowia zarekomendowała tutejszy klimat jako jeden z najkorzystniejszych na świecie do życia i rekreacji. Na terenie kurortu Calpe znajduje się około czternastu plaż, których łączna długość wynosi około trzynastu kilometrów, a szerokość od dwudziestu do czterdziestu metrów.
Wejście do morza jest gładkie, dno piaszczyste i miękkie, a linia płytkiej wody rozciąga się na dziesięć do piętnastu metrów. W szczycie aksamitnego sezonu morze nagrzewa się do plus dwudziestu siedmiu stopni Celsjusza. Większość wybrzeża stanowią malownicze zatoki z czystą lazurową wodą i piękną podwodną scenerią. Wśród nich na szczególną uwagę zasługują plaże, które należą do największych w Hiszpanii. Playa del Arenal Ball, Playa del Cantal Roig, Playa de la Fossa. Wszystkie tutejsze plaże zostały wyróżnione błękitną flagą UNESCO za nienaganną czystość, dobrze rozwiniętą infrastrukturę i są uważane za najlepsze w Hiszpanii. Są one codziennie czyszczone przy pomocy specjalistycznego sprzętu. Infrastruktura plażowa reprezentowana jest przez takie udogodnienia: parasole i leżaki, krany do mycia stóp, biotoalety i kosze na śmieci. W szczycie sezonu dyżurują ratownicy i dostępne są punkty pomocy medycznej. Można również łatwo zorganizować prawdziwe wakacje dla dzieci dzięki ogromnej liczbie różnych placów zabaw, które są rozmieszczone wzdłuż całego wybrzeża. Sport. Calpe bez wątpienia zadowoli miłośników aktywnego stylu życia. Sporty na świeżym powietrzu dostępne są przez cały rok. Bieganie, jazda na rowerze, wiele boisk piłkarskich i korty tenisowe. Sercem Calpe jest bez wątpienia jego port. Miejsce pełne jachtów i szkunerów rybackich. Lokalny klub jachtowy Real Club Nautico Calpe oferuje całą gamę sportów wodnych. Nurkowanie, surfing, windsurfing, żeglarstwo. Można nawet nauczyć się pływać jachtem. Ale na szczególną uwagę zasługują pola golfowe w okolicy, które są znane na całym świecie i najlepsze w Hiszpanii. Nie bez powodu Calpe przyciąga golfistów z całego świata i jest znane jako raj dla miłośników tego sportu. Kolejnym znakiem rozpoznawczym Calpe są malownicze górskie szlaki turystyczne. Spacer wzdłuż nich będzie jednym z najbardziej żywych wspomnień z miasta. Widoki stąd są po prostu oszałamiające. Jeśli lubisz sporty ekstremalne, Peñón de Ifach to prawdziwe znalezisko dla miłośników wspinaczki. Góra ma ponad czterdzieści tras, a niektóre z nich zaczynają się bezpośrednio w morzu. Ale jeśli wolisz bardziej relaksujące wakacje, proponujemy spacer wzdłuż jednej z najpiękniejszych promenad w Hiszpanii, która rozciąga się wzdłuż plaży na jeden i pół kilometra. Niesamowita Paseo Príncipe de Asturias, promenada księcia Asturii. Zabytki.
Miasto ma długą i dość interesującą historię. Calpe można podzielić na nowe i stare miasto. Old Town and New Town. Stare miasto Calpe, Casco Antiguo en Calpe, to niewielka historyczna dzielnica położona w samym sercu kurortu. Udało się tu zachować zarówno autentyczny hiszpański styl, jak i niepowtarzalną atmosferę dawnych wiosek rybackich. W wąskich uliczkach wyłożonych małymi kolorowymi domkami można znaleźć wiele interesujących zabytków sprzed wielu setek lat. Dotyczy wieża obronna Torreón de la Peca, obok której można zobaczyć dwie z czterech zachowanych armat. Wyjątkowa katedra La Iglesia Antigua, kaplica San Salvador, Ermita de San Salvador, symboliczne schody pomalowane na kolor hiszpańskiej flagi, Calle Pujalt, pozostałości młyna Torre Molí del Morello, Banos de la Reina lub kąpieli królewskich. Archeolodzy twierdzą, że miejsce to powstało w czwartym piątym wieku przed naszą erą, aby piękne panie kąpały się. Plaza de Mestre de Francisco Llopis, Plaza Major i inne ważne miejsca. Infrastruktura. Calpe to naprawdę wspaniałe miasto, które od dawna jest uznawane za klejnot Costa Blanca. Niezależnie od tego, czy chodzi o tradycyjny hiszpański smak, czy codzienne życie nowoczesnego miasta, w Calpe można doświadczyć tego wszystkiego. Jest tu wszystko, co potrzebne do wygodnego życia. Wiele barów i restauracji, duże centra handlowe i rozrywkowe, salony piękności, boiska sportowe, centra fitness, przedszkola, szkoły i wiele więcej. Miasto ma również doskonałe połączenia komunikacyjne z innymi miastami Costa Blanca, ponieważ autostrady A P siedem i N trzysta trzydzieści dwa przebiegają w pobliżu miasta. Na przykład najbliższe miasto, Benidorm, znane również jako hiszpańskie Las Vegas, oddalone jest o zaledwie dziewiętnaście kilometrów. Niecałe dwadzieścia kilometrów na północ i jesteś w najbardziej wysuniętym na wschód punkcie Hiszpanii. sto kilometrów na wschód od morza i jesteś w centrum krajowej sceny klubowej na wyspie Ibiza. Najbliższe lotnisko w Alicante oddalone jest o zaledwie pięćdziesiąt minut, siedemdziesiąt kilometrów. Ludność. Według oficjalnych danych z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku Calpe jest domem dla około trzydziestu tysięcy osób, z czego pięćdziesiąt pięć procent to obcokrajowcy, przedstawiciele siedemdziesięciu pięciu narodowości, w tym Brytyjczycy, Niemcy, Francuzi, Belgowie, Polacy i wielu innych. W sezonie letnim populacja Calpe wzrasta ponad pięć sześć razy, a miasto może liczyć ponad dwieście tysięcy osób. Kolejnym cudem tego małego miasteczka są jego długowieczni mieszkańcy. Mężczyźni żyją średnio siedemdziesiąt dziewięć lat, a kobiety osiemdziesiąt pięć. Własność. Jako jeden z najmniejszych kurortów w Hiszpanii, Calpe oferuje szeroki wybór nieruchomości w różnych przedziałach cenowych. Dostępne są zarówno komfortowe, wolnostojące wille, jak i przytulne, przestronne mieszkania. Jeśli pragniesz więcej spokoju i prywatności, warto przyjrzeć się pięknym willom w południowo-zachodniej części miasta, słynnej dzielnicy Maryvilla, która jest w rzeczywistości elitarnym obszarem Calpe pod względem nieruchomości. Położona na zboczu malowniczego klifu Sierra de Tois, specjalnością Maryvilla są piękne panoramiczne widoki na Morze Śródziemne, miasto i klif Peñón de Ifach. Jeśli nadal jesteś bliżej tętniącej życiem lub rozrywkowej części Calpe, zalecamy zwrócenie uwagi na apartamenty, z których większość koncentruje się wokół głównych plaż miejskich. Wiele z nich zostało pierwotnie zakupionych przez ich właścicieli w celu wynajmowania ich turystom. Obecnie wiele osób kupuje nieruchomości w Calpe jako inwestycje i zarabia na wynajmie domów w wypożyczalniach turystycznych, ponieważ jest to obiecujący biznes i przynosi dobre dochody.
Jeśli chcesz kupić własną nieruchomość w Calpe lub innym mieście na słonecznym wybrzeżu Costa Blanca, kliknij link w opisie pod tym filmem na w t g spain kropka com. Wille, apartamenty, bungalowy, kamienice, rynek pierwotny i wtórny nieruchomości na każdy gust i portfel. w t g spain kropka com. Wszystkie nowe nieruchomości w jednym portalu. Dobra, podsumujmy.
Been feeling trapped down on the floor. I don't know what for. Feels like I'm gonna lose.
Tak, Calpe to najlepsze połączenie ciepłego morza, czystej plaży, infrastruktury i historii. Na koniec wymienię pięć najlepszych rzeczy do zrobienia w Calpe. Luksusowe wakacje na plaży Arenal Bol lub Cantal Roig. Podobnie jak Ernest Hemingway, wejdź na szczyt lokalnego klifu Peñón de Ifach. Spaceruj wąskimi uliczkami Starego Miasta i skosztuj wina i owoców morza w lokalnych przytulnych restauracjach. Bądź aktywny grając w golfa lub tenisa. Zanurz się w wodospadzie Le Fons de l'Algar.
Hurting in my soul, shaking through my core, left me in the cold. Chained to what I know, drifter on the road, take it where I go.
Mamy nadzieję, że ten film był dla Ciebie przydatny. Jeśli tak, nie zapomnij polubić i zasubskrybować kanału, aby nie przegapić nowych filmów o najlepszych miastach na hiszpańskim wybrzeżu i recenzji najlepszych nieruchomości na całym wybrzeżu. Do zobaczenia wkrótce.